Wszystkie drogi producentów marek własnych, dystrybutorów oraz największych sieci handlowych z Polski, Europy oraz Bliskiego Wschodu prowadzą tej jesieni do Targów Kielce.
To tutaj piętnastego szesnastego listopada zostaną przeprowadzone setki spotkań, które zaowocują wprowadzeniem nowych produktów na półki supermarketów i satysfakcją klientów. Naszymi wystawcami są cenieni na światowym rynku producenci.
Ze Słowacji przyjedzie aż szesnaście firm, między innymi największe mleczarnie, wiodący na tym rynku producent makaronów, słodyczy i konserw. Ze Stanów Zjednoczonych przyjedzie firma produkująca wysokiej jakości materiały na etykiety. Niemiecka firma zaoferuje artykuły do pielęgnacji dzieci, albańska wodę mineralną, a estońska bakalie.
Wśród polskich wystawców są liczący się na europejskim rynku przedsiębiorcy. To między innymi przetwórcy owoców i warzyw z certyfikatami jakości. To producenci napojów, makaronów, produktów bio. Będą wędliny i przetwory mięsne, opakowania i produkty z tworzyw sztucznych. Nie braknie chemii gospodarczej, a nawet karmy dla zwierzaków.
Produktom przyjrzą się kupcy z polskich oraz zagranicznych sieci handlowych, takich jak chociażby Lulu Group International ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, czy chociażby mocny gracz na europejskim rynku Intermarché. Nie zabraknie również przedstawicieli polskich marek, takich jak Lewiatan, Stokrotka, Polska Grupa Zakupowa Kupiec czy Spiżarnia.
Ważne miejsce w wydarzeniu w Targach Kielce zajmie branża mięsna. Producenci będą mieć szansę zaprezentować swoje wyroby w konkursie Smak Jakości. Jurorami będą przedstawiciele dużych sieci handlowych. Dyskusje o rozwoju branży będą toczyły się przy okrągłym stole branży mięsnej i handlu nowoczesnego. Te aktywności organizuje agencja Jamming Group.
A i na tym nie koniec.
Targi Marek Własnych zostaną wzbogacone o kolejne wydarzenia.
Będą służyły rozwojowi handlu zagranicznego.
Pomogą firmom we wprowadzaniu innowacyjnych rozwiązań.
W tej sali odbędą się Kongres Ekspansywnych Eksporterów oraz Forum Marek Własnych.
Ich organizatorem jest przedsiębiorstwo Ewa Bis.
Targi Marek Własnych to kompleksowe wydarzenie i jedyne w Europie Środkowo-Wschodniej w stu procentach poświęcone tej branży. Spotkania i dyskusje w Targach Kielce od trzydziestu lat owocują międzynarodowe kontrakty i efektywny rozwój firm. Tutaj warto być. Zapraszamy piętnastego szesnastego listopada, Targi Kielce.